Zobacz, nawet guzik na nas czeka.
Naciśnij, naciśnij, zanim zapomnimy, po co tu jesteśmy.
To jakie pan chce prezerwatywy? Truskawkowe czy malinowe?
Kobieto, kurwa, żurawinowe z cukrem. Przecież nie będę ich jadł. Pani doktor, boli mnie worek.
Mosznowy?
No jakbym miał nowy, to bym do pani nie przychodził, prawda?
Mam tutaj zaznaczyć ptaszkiem?
Panie Wacku, wolałabym, żeby pan zaznaczył to jednak długopisem. Babciu, co ty zrobiłaś? Te patyczki mają być w jednej ręce.
O kurwa, wnusiu, chyba właśnie jebłam szalik.
Ty wiesz, że Zocha po dwóch tygodniach diety zrzuciła wagę?
Chyba z ósmego piętra.
To się myje, a nie wietrzy.
To się liże, a nie wącha.
Czy to prawda, że tańczyła pani na rurze?
Tak, kurwa, ale chyba ciepłowniczej.
Co nam pokażesz ciekawego?
O, patrz ta!
O ja pierdolę! Niesamowite!
Nasza reprezentacja przegrała na wyjeździe zero do dwóch.
Yy...
A taki chuj! Widzieliście tego karnego? Gdzie tam była ręka, się pytam! Nie mieszaj kurwa ludziom w głowach! Sędzia chuj!
No nie wierzę. Spokojnie, panie Kazimierzu.
Sędzia chuj!
Chodźmy, dobrze? Proszę państwa.
Widziałem, jak młodsza kobieta leciała jak szczała, a stara szczała jak leciała. Ale Jaćka zapierdala, szybciej jak ja do nocnego. Będzie chyba medal.
Umieram, ale pamiętajcie, że ze śmiercią Lenina umarł leninizm, a ze śmiercią Stalina stalinizm.
Błagam, nie umieraj, dziadku Onanie.
O kurwa, zobacz, co ta babka Mańka wyprawia. Ta cholera sprzątnie nam sprzed nosa całą zwierzynę.
Jak pani udało się w dobrym zdrowiu dożyć setnych urodzin?
Raz w roku robię sobie alkoholową terapię szokową.
To znaczy?
Tego dnia nie piję.
Skąd cię stać na taką furę? Przecież ty całe życie chlasz gorzałe.
No tydzień temu wreszcie sprzedałem butelki młody.
Babciu, ty się tak zmęczyłaś tym chodzeniem po schodach?
Nie, kurwa, właśnie wracam z maratonu nowojorskiego.
Słuchaj, Mańka, odpisz temu chłopakowi tak. Cześć, przytojniaku, jestem Kasia i mam szesnaście lat. O rany! Oj, wydwie.
Panie Wacku, musimy sprawdzić pańskiego kanarka. Mówił pan, że coś z nim nie tak?
Nie mówi pani przypadkiem o moim ptaszku?
Słyszałaś, że Mańka wiąże swojego starego sznurkiem na noc? Tak, wczoraj darła się na niego, że dopiero co się położyła, a ten byk już się spuścił.
Skąd masz na takiego whiskacza? Pić i nie żałować. Bida musi pofolgować.
Jak robi krówka?
Mietek, wyczuwam tu delikatną nutę owsa, żyta i cytrusów.
Nie pierdol, Wiesiek, i tak się dzisiaj nawalimy jak dziki w trupa.
Musi pan zrobić badania krwi, moczu, kału i nasienia.
Co una gada?
Mietek, Una mówi, że chce obejrzeć twoje spodnie od piżamy.
Przyjęto podobno nowych doktorów do naszej przychodni. To doktor Alban i doktor Dre. Podobno mają zajebiste podejście i lek na nasze bobcyne nerwy.
Ciekawe, co dzisiaj złowimy. O, ja pierdolę więcej! Was matka nie miała?
Nie?
Dlaczego w tym wieku zdecydował się pan zostać kierowcą autobusu?
Pani redaktor, bo boję się umierać w samotności.
Ty, Wandzia, a wiesz, jaki szampon jest najlepszy dla tych pierdzimączek?
Jak uni na to mówią cyf.
Bo nie rysuje powierzchni.
Do czego pan chciał te okulary?
Do widzenia.
No to żegnam pana. Następny proszę.
Była kokosecka, miała dwa jojecka.
A po środecku była
parówecka.
Naoglądał się tych szybkich i wściekniętych i teraz go do Passata ciągnie.
Czy masz konto na portalu randkowym?
Skarbie, ja nigdy nie miałem problemu ze znalezieniem drugiej połówki.
Wiesiek, przyjdź w sobotę na imprezę do remizy. Będzie wódka. Będą śledzie i potrzymać za co będzie.
Mam cię, ty dziadu. I jak się teraz wytłumaczysz?
Próżnym słowem ust nie kalam, biorę dwie flachy i spierdalam.
Na terenie całego kraju obowiązuje stopień zasilania dziesiąty.
A ceny pierza gęsiego pozostają bez zmian.
Panie Józefie, co się stało?
Panie, wnucek się bawił dronem i rozpierdolił mi pole.
Od godziny wołam cię i wołam, dlaczego nie przychodzisz?
Ale ja nie słyszałem, że babcia woła.
To mogłeś chociaż przyjść i powiedzieć, że nie słyszysz.
Babka, ty to chyba w lidze siatkarskiej grasz, bo codziennie z tymi siatkami latasz.
A ty to chyba tylko w życiu z mamusią w parze grałeś, jełopie. Ale co mi pani daje? Ten kurczak ma jedną nogę dłuższą, a drugą krótszą. A co, będzie z nim pani tańczyć?
Dziadku, czy wypłynęła już ropa naftowa z szybu na waszej działce?
Laleczko, wystrzeliło jak z dawno nietrzepanego fiuta.
Zobacz, Mańka, tak się zwęża jajco węża. Matko Boska, co ty tu niesiesz? No piękny, nie?
Drożdże, cukier i świeżutka woda. Tak się zaczyna wielka przygoda.
Gienek, jest taka rzecz, dla której warto żyć. Chill out i nie zmienia się nic.
Co się stało w pana autku?
Mnie lokomotywa urwała reflektor, no ale pociąg do kasacji. <laughs> Ty, nasza Mańka chyba już wróciła z sanatorium.
Na pewno, bo jej nogi krzyknęły z radości nareszcie razem.
Płaci pani gotówką czy kartą?
Pani kochana, nie mam nic, chyba zapłacę dupą.
Żeby jeszcze faktycznie mogła tak zapłacić.
Idź do chlewa i wyciepej gnój.
What?
Łot krowy i łot konia! A to się wnusio ucieszy, jak przyjedzie do babci na wakacje, bo to jego ulubiona roślinka.
Ależ to zrobił! Wiesław! Co za wsad! Dziadek lata jak za dawnych lat!
Proszę księdza, a te buty to zamszowe?
Nie zamszowe, tylko za własne, pani Dzieniu.
<laughs> Dziadu, podobam ci się?
Z tobą jest jak z pierwszą generacją Passata. Kiedyś marzenie, a dzisiaj wstyd się z tobą na rynku pokazać.
Jak reaguje pan na kryzys naftowy? Pećka
Pić, pierdolić, nie żałować, bida musi pofolgować.
No wreszcie, ty stary grzmocie, jesteś teraz chłop z jajami.
Panie Zygmuncie, życzę panu mniej zawiści, a więcej radości. Dziś jest przecież Międzynarodowy Dzień Seksu.
A pierdolcie wy się wszyscy!
Czy was kurwa popierdoliło? Mówiłem, żeby zrobić jej delikatny makijaż, a nie maskę Kleopatry.
Widziałam Zochę wczoraj z tym listonoszem, a mówiła, że biodro ją boli.
Biodro boli, ale jak trzeba otworzyć nogi, to jak nowa.
Panie doktorze, od paru dni czuję się jak ćma.
To dlaczego pani nie poszła do psychologa?
Bo u pana świeciło się światło.
Ej, babka, powiem krótko, czy mogłabyś mi coś pożyczyć?
Tak, życzę ci, Józek, wszystkiego najlepszego i żebyś nie chlał tyle.
Niech pan zobaczy. Mówienie o wysokości pensji czy emerytury brutto to tak samo jak podawanie długości członka razem z kręgosłupem. <laughs> No, wiedziałem, że doceni pan dowcip.
Patrz ta kurwa. Kopciuszek znowu zgubił swój pantofelek.
Panie, pańskim zdaniem, co lepiej grzeje, miłość czy wódka?
Miłość. Tylko jeśli ma czterdzieści procent.
Oddawaj mi ten beret, kurwa! To moja pamiątka z lat pięćdziesiątych.
A ty wiesz, co robi goła blondynka siedząca na gazecie?
Nie.
Czyta z ruchu warg.
Pamiętaj, łysy, klatka wypchnięta, nogi proste i zero jęków, żebyś mi na wyciskaniu wstydu nie przyniósł, bo masz przejebane.
Zygmunt, rozpoczął się sezon na jagodzianki.
A ja tam wolę moją jagodziankę na kościach.
Babka, dostałem wyrok, bo miałem dziesięć gram koksu.
O matko, a ja mam trzy tony koksu w piwnicy.
Zapraszam do Poloneza.
Nie dziękuję, nie tańczę.
Kurwa. Pani doktor, te okulary kupiłem w markecie.
Łacek, pojebało cię. Takie okulary to się babce do trumny wkłada.
Ja pierdolę te wszystkie przepisy na zdrowe jedzenie. Kiedyś było prosto. Ziemniak, mięso, kapusta, a teraz trzeba wszystko czytać, jakbyśmy tyli chemikami.
Nie chciał się sąsiad cofnąć z miedzy, to ja mu teraz przestawię chałupę. Do boju!
Coś się tak odpierdolił jak szczur na otwarcie kanału?
Mieciu, właśnie idę do agencji towarzyskiej i może znajdę tą jedyną.
<laughs> Chciałbym pasztet i pół kilo schabu bez kości.
<laughs> Proszę pana, u nas serwujemy burgery wołowe i drobiowe.
Co tam masz, ty stary pruku?
A wafelka kukuruku.
Panie, ja tu nic nie poradzę. Proszę iść lepiej do warsztatu samochodowego, bo z takim ciśnieniem może pan pompować opony do żuka.
Mańka, ten nowy ginekolog, doktor Edker, to ma podobno takie podejście do pacjentek, że każda jak tam wchodzi, to od razu ma kisiel w majtach.
Babka, wiesz co robi Coco Jumbo?
No jak to co? Ja, ja je.
Ty wiesz, że w tamtym tygodniu Kryśkę pochowali i to w trójkątnej trumnie.
Wiem, bo całe życie Krysia jak zamykała oczy, to rozkładała nogi.
Ale ta Kaśka to proszę ciebie rakieta. Nogi jak dwie pantery, a sutki to jej sterczą jak wentyle od stara. Ej, ćwoki! Przywiozłem zimnioki!
Najlepszą aktorką kanału PandaAI Studio zostaje Babka Mańka.
No, wreszcie mnie docenili, kurwa mać!
Dzięki za obejrzenie.